Witajcie w kolejnym odcinku Crime Story Short. Dziś zabiorę Was w mroczną podróż do miejsca, gdzie granice między wiarą, przemocą i bezwzględnością zostały brutalnie przekroczone. To historia, w której zło przybrało najbardziej przerażającą formę. Nie jako fikcyjny demon z legend, ale jako realny koszmar, który pochłonął życie niewinnych ludzi. Sercem tej makabrycznej opowieści jest Rancho Santa Elena, niepozorna farma położona na pograniczu Meksyku i Teksasu, gdzie satanistyczny kult połączył siły z narkotykowym kartelem, tworząc piekło na ziemi. Ta historia zaczyna się jak wiele innych. Grupa przyjaciół, wakacje i beztroska zabawa. Jednak dla Marka Kilroya ta wycieczka skończyła się w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. W nocy pełnej alkoholu, świateł i muzyki Mark zniknął bez śladu. To, co odkryto później, przerosło najczarniejsze scenariusze. W marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Mark Kilroy, dwudziestojednoletni student medycyny z Teksasu, wybrał się z przyjaciółmi na wiosenne wakacje do popularnego wśród amerykańskich studentów Matamoros, meksykańskiego miasteczka tuż przy granicy z Teksasem. Miasto tętniło życiem. Tysiące młodych ludzi przybywało tutaj, aby cieszyć się słońcem, plażą i nocnym życiem pełnym muzyki i zabawy. Mark i jego trzej przyjaciele, Bill, Bradley i Brent, zaczęli swoją podróż od Brownsville w Teksasie, gdzie wynajęli pokój w motelu. Od samego początku ich wyprawy wszystko wydawało się beztroskie. Grupa odwiedzała plażę, grała w siatkówkę i cieszyła się wspólnym czasem. W dzień przed zaginięciem Marka cała czwórka postanowiła wybrać się na wieczorną zabawę do centrum Matamoros. Wieczór zaczął się od wizyty w kilku popularnych barach i klubach. Studenci wędrowali od jednego miejsca do drugiego, pijąc, tańcząc i rozmawiając z innymi turystami. Mark był w dobrym nastroju, śmiał się, tańczył i dobrze bawił z przyjaciółmi. Jednym z popularnych przystanków był bar Los Sombreros, gdzie studenci spędzili sporo czasu, ciesząc się drinkami i atmosferą. Potem skierowali się do London Pub, kolejnego modnego miejsca, gdzie tłumy turystów tańczyły przy głośnej muzyce. Mark, podobnie jak jego przyjaciele, był pod lekkim wpływem alkoholu. Późnym wieczorem, około godziny drugiej nad ranem, grupa postanowiła wrócić w stronę mostu granicznego, aby przedostać się z powrotem do Teksasu.
W tłumie na zatłoczonej ulicy Mark i jego przyjaciele tracili się z oczu i co chwilę ponownie odnajdywali. W pewnym momencie Mark zatrzymał się, aby porozmawiać z dziewczyną, podczas gdy jego przyjaciele szli kawałek dalej. To był ostatni raz, kiedy go widzieli. Kilka minut później przyjaciele zorientowali się, że Marka nie ma z nimi i zaczęli go szukać. Zakładali, że gdzieś się zatrzymał albo wrócił do jednego z barów. Jednak po godzinie bezskutecznego poszukiwania wrócili do granicy, licząc, że Mark może poszedł tam wcześniej. Niestety Mark Kilroy nigdy nie przekroczył granicy. Zniknął bez śladu w tętniącym życiem mieście pełnym świateł, muzyki i setek innych młodych ludzi. Sekta, która później stała się znana jako narkosataniści, zaczęła się formować w latach osiemdziesiątych pod przywództwem Adolfo Constanzo, człowieka o mrocznej i skomplikowanej osobowości. Constanzo dorastał w rodzinie, która od najmłodszych lat wprowadzała go w świat okultyzmu i magii. Jego matka praktykowała Palo Mayombe, afrokubański kult znany z rytuałów wykorzystujących kości i ofiary ze zwierząt. To właśnie te nauki ukształtowały jego przyszłe, przerażające działania. W latach osiemdziesiątych Constanzo, przesiąknięty wierzeniami Palo Mayombe i zafascynowany okultyzmem, zaczął zdobywać reputację jako czarownik i szaman z Meksyku. Szybko zauważono jego charyzmę i zdolności przekonywania. Zaczął przyciągać ludzi z różnych środowisk, od bogatych biznesmenów po przestępców szukających ochrony i przewagi nad konkurencją. Constanzo twierdził, że dzięki swoim magicznym umiejętnościom jest w stanie zapewnić swoim klientom nietykalność, bogactwo i władzę. Wielu w to wierzyło i gotowi byli zapłacić za jego usługi ogromne pieniądze. W miarę jak Constanzo zdobywał popularność, jego klientela również się zmieniała. Przestępcy i narkotykowe kartele zaczęły zlecać mu rytuały ochronne, wierząc, że czarna magia zapewni im powodzenie w działalności. Constanzo stał się swego rodzaju duchowym doradcą karteli, oferując im rytuały z ofiarami zwierząt, które miały zapewnić im szczęście i ochronę przed wrogami. W pewnym momencie Constanzo i jego najbliżsi współpracownicy, w tym Sarah Aldred, jego prawa ręka i była studentka, która stała się kapłanką sekty, doszli do wniosku, że ofiary ze zwierząt już nie wystarczają.
Zaczęli wierzyć, że składanie ofiar z ludzi, szczególnie z osób o pewnych cechach, takich jak mężczyźni o dużej sile fizycznej czy intelekcie, zwiększy moc ich rytuałów. Przekonanie to doprowadziło do serii makabrycznych morderstw, które miały na celu wzmocnienie mocy sekty i zabezpieczenie jej członków przed zagrożeniami. Constanzo przeniósł swoją działalność na farmę zwaną Rancho Santa Elena, która stała się główną siedzibą sekty. Rancho było oddalone od cywilizacji, co umożliwiało przeprowadzanie okultystycznych rytuałów z dala od wścibskich oczu. To tutaj zaczęły odbywać się coraz bardziej brutalne ceremonie, w których ofiary ludzkie stały się integralnym elementem. Na farmie znajdowała się nganga, kocioł używany w Palo Mayombe, w którym przechowywano kości, szczątki ofiar i inne święte przedmioty, które według wierzeń miały zapewnić moc i ochronę. Constanzo często wykorzystywał przestępców i drobnych handlarzy narkotyków jako ofiary swoich rytuałów, ale z czasem zaczął szukać bardziej cennych ofiar, wierząc, że ich śmierć przyniesie mu większą moc. W miarę jak działalność sekty stawała się coraz bardziej brutalna, zaczęły ginąć osoby z różnych środowisk, zarówno mieszkańcy okolicznych wiosek, jak i przestępcy związani z kartelami. Sekta uprowadzała ludzi, torturowała ich, a następnie składała w ofierze. Ofiary były często wybierane na podstawie przekonań Constanza, że ich cechy osobowości lub fizyczne przyczynią się do sukcesu jego rytuałów. Do marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku sekta miała na swoim koncie już wiele ofiar, ale dzięki lokalizacji farmy i powiązaniom z kartelami pozostawała poza zasięgiem policji. Bezpośrednio przed porwaniem Marka Kilroya sekta była już w pełnym rozkwicie swojej morderczej działalności. Constanzo i jego ludzie byli przekonani, że ich praktyki nie tylko chronią ich, ale również przynoszą im bogactwo i sukces. W tym momencie sekta zaczęła szukać ofiar spoza kręgu przestępców, przekonana, że świeże, czyste ofiary przyniosą im jeszcze więcej mocy. Noc z trzynastego na czternastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku była jedną z tych ciepłych, hałaśliwych nocy, kiedy Matamoros było pełne turystów i studentów z całych Stanów Zjednoczonych. W momencie, gdy przyjaciele stracili go z oczu, Mark został nagle zaczepiony przez mężczyznę, który podszedł do niego z uśmiechem, mówiąc po hiszpańsku i prosząc o papierosa. Mark zaskoczony nie zauważył, jak dwóch innych mężczyzn szybko zbliża się z obu stron. Jeden z nich chwycił go mocno za ramię, a drugi pchnął go brutalnie w stronę zaparkowanej furgonetki.
W ułamku sekundy Mark został wrzucony do pojazdu. Nie miał nawet czasu na reakcję ani wołanie o pomoc. To wszystko stało się tak szybko i dyskretnie, że nikt w tłumie nie zauważył, że coś jest nie tak. Furgonetka natychmiast ruszyła, oddalając się od rozświetlonych ulic Matamoros. Mark, oszołomiony i zdezorientowany, próbował się wyrwać, ale napastnicy byli dobrze przygotowani. Związali go i zakneblowali, brutalnie bijąc i zmuszając do posłuszeństwa. Gdy furgonetka dotarła na Rancho Santa Elena, Mark został wyciągnięty z pojazdu i zaprowadzony do prowizorycznej celi, gdzie spędził resztę nocy przerażony i pozbawiony nadziei. Sekta pod przewodnictwem Adolfo Constanzo przygotowywała się do kolejnego rytuału. Mark, przetrzymywany w prowizorycznej celi, był przerażony i zdezorientowany, ale nie miał pojęcia, co go czeka. W tym odizolowanym miejscu nie było nikogo, kto mógłby mu pomóc, a sekta traktowała go jak narzędzie, nie człowieka. Przez następne kilkadziesiąt godzin Mark był torturowany. Członkowie sekty bili go i zastraszali, a Constanzo nadzorował każdy etap, upewniając się, że jego rytuały zostaną przeprowadzone zgodnie z jego okultystycznymi przekonaniami. Mark był zmuszany do znoszenia niewyobrażalnych cierpień. Jego oprawcy wierzyli, że przez zadawanie bólu i strachu zwiększają moc rytuału. Kulminacyjnym momentem było przygotowanie do złożenia Marka w ofierze. Constanzo i jego sekta przystąpili do odprawiania rytuału, podczas którego Mark został brutalnie zabity. Jego ciało zostało poćwiartowane, a mózg umieszczono w nganga, kotle pełnym kości, zwierzęcych szczątków i innych elementów używanych w rytuałach. Constanzo wierzył, że w ten sposób przyswoi siłę i energię swojej ofiary. Po zabiciu Marka jego szczątki zostały zakopane na terenie farmy. Członkowie sekty kontynuowali swoje codzienne zajęcia, jak gdyby nic się nie stało, wierząc, że ich okultystyczne praktyki faktycznie zapewnią im nietykalność. W międzyczasie po stronie teksańskiej przyjaciele Marka i jego rodzina rozpoczęli gorączkowe poszukiwania. Sprawa zaginięcia studenta szybko nabrała rozgłosu. Policja po obu stronach granicy zaangażowała się w poszukiwania, a media zaczęły informować o tajemniczym zniknięciu amerykańskiego studenta medycyny. Jednak przez długi czas nikt nie podejrzewał, że Mark padł ofiarą mrocznej sekty działającej w głębi Meksyku.
Śledztwo początkowo koncentrowało się na standardowych procedurach dotyczących zaginięć w rejonie przygranicznym. Rodzice Marka, przerażeni brakiem jakichkolwiek informacji o swoim synu, natychmiast skontaktowali się z władzami w Teksasie. Amerykańska i meksykańska policja rozpoczęły wspólne działania, przeszukując Matamoros i okoliczne tereny w poszukiwaniu jakichkolwiek śladów. Pomimo szeroko zakrojonych poszukiwań przez kilka tygodni nie było żadnych istotnych postępów. Policja przesłuchiwała świadków, przeszukiwała bary i kluby, a także sprawdzała zapis z kamer monitoringu. Jednak nie było żadnych konkretnych dowodów, które mogłyby wskazać, co stało się z Markiem. Przełom nastąpił przypadkowo, gdy amerykańska policja przeprowadziła rutynową operację antynarkotykową. Podczas patrolu zatrzymano furgonetkę, która wydawała się podejrzana, a jej kierowca próbował przekupić funkcjonariuszy. W wyniku przeszukania pojazdu i intensywnych przesłuchań policja zyskała informacje o Rancho Santa Elena, miejscu powiązanym z narkotykami i dziwnymi praktykami okultystycznymi. Gdy funkcjonariusze wkroczyli na farmę, odkryli makabryczne pozostałości. Ludzkie kości, kocioł pełen szczątków, narzędzia tortur oraz dowody rytualnych morderstw. Na miejscu znaleziono szczątki przynajmniej piętnastu osób, w tym Marka Kilroya. Jego ciało było rozczłonkowane, a część jego szczątków użyto w rytuale, co potwierdziło najgorsze obawy śledczych. Policja znalazła również dowody wskazujące na to, że sekta nie tylko praktykowała okultyzm, ale także była głęboko powiązana z przestępczością narkotykową. Po makabrycznym odkryciu rozpoczęto intensywną akcję poszukiwania członków sekty. Większość z nich, w tym przywódca Adolfo Constanzo i jego prawa ręka Sara, zdołali uciec z farmy na wieść o zbliżającej się policji. Constanzo i jego najbliżsi współpracownicy ukrywali się w apartamencie w mieście Meksyk. Gdy ich kryjówka została zlokalizowana, policja przeprowadziła oblężenie budynku. Constanzo, nie chcąc wpaść w ręce wymiaru sprawiedliwości, rozkazał swojemu ochroniarzowi, aby go zastrzelił. Zginął wraz z jednym ze swoich współpracowników, kończąc życie w przekonaniu, że śmierć z rąk własnych ludzi ochroni go przed więzieniem. Pozostali członkowie sekty, w tym Sara Aldridge, zostali aresztowani i postawieni przed sądem.
Sąd w Meksyku skazał kilku głównych członków sekty na długie wyroki więzienia. Sara, która była jedną z kluczowych postaci sekty, została skazana na sześćdziesiąt dwa lata pozbawienia wolności za swoje zaangażowanie w rytuale morderstwa i udział w działalności przestępczej. Inni członkowie sekty otrzymali wyroki od kilkunastu do kilkudziesięciu lat więzienia, w zależności od ich roli w zbrodniach. Proces i jego brutalne szczegóły wstrząsnęły opinią publiczną, zarówno w Meksyku, jak i w Stanach Zjednoczonych. Historia Marka Kilroya stała się przerażającym symbolem zła, które może wyniknąć z połączenia okultyzmu, przestępczości i fanatyzmu. Rancho Santa Elena zostało zrównane z ziemią, a cała sprawa stała się ostrzeżeniem przed niebezpieczeństwami związanymi z działalnością sekt i ich destrukcyjnym wpływem na życie niewinnych ludzi. Sprawa morderstwa w Matamoros przypomniała o tym, jak cienka jest granica między wiarą a fanatyzmem, a także jak okrutni mogą być ludzie, którzy ślepo wierzą, że ich czyny są usprawiedliwione przez wyższe siły. W tym odcinku to już wszystko. Serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, komentowania i zostawiania łapek w górę. Serdecznie dziękuję.